7 rzeczy, które powinieneś wiedzieć o algorytmie Facebooka. Pierwsza. Algorytm Facebooka analizuje zachowanie użytkowników, takie jak interakcje, czas spędzony na poszczególnych postach czy rodzaj treści, które lubią najbardziej. Druga. Ważne jest regularne publikowanie wartościowych treści, które angażują odbiorców i zachęcają do interakcji. Trzecia. Interakcje, takie jak lajki, komentarze i udostępnienia, mają kluczowe znaczenie dla zwiększenia widoczności Twoich postów. Czwarta. Facebook preferuje treści autentyczne i oryginalne, dlatego unikaj kopiowania treści innych użytkowników. Piąta. Wideo są obecnie jednym z najbardziej popularnych formatów na Facebooku, dlatego warto korzystać z nich w swoich postach. Szósta. Pamiętaj o odpowiednim dobieraniu hashtagów, które pomogą Ci dotrzeć do większej liczby osób zainteresowanych daną tematyką. I ostatnia. Monitoruj wyniki swoich postów za pomocą narzędzi analitycznych Facebooka i dostosowuj strategię publikacji do preferencji swoich odbiorców. Zapraszam do obserwowania mojej strony, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami na temat social media. Waldemar Wierzycki.